Jakby komuś kiedyś uciekła zbożówka, taka młodziutka, no ta mierzy koło 40 cm. I myślicie, że jest w pokoju, bo dalej nie mogła zajść, bo jest taka mała, no to was dzisiaj zaskoczę. Zgubiła mi się tydzień temu. No, tu na biurku leżało terrarium. No i stwierdziłem, że będzie w tym pokoju, taki mały pokoik. Niestety w pokoju się nie znalazła. Nie znalazła się też w korytarzu. Obok była klatka schodowa. Stwierdziłem, że na pewno po schodach nie zejdzie. No. Taki mały bąk i miałby sobie poradzić z tyloma schodami. No i szukaliśmy, o tu terrarium było rozłożone, żeby po swoim zapachu może wrócił do domu. A się okazało, że wąż odnalazł się w sumie przed chwilą, ale w jakim miejscu? Pokonał te schody. Szedł przez drzwi z samozamykaczem, więc przycisnął się przez tą szparę. Nawet światła nie widać po drugiej stronie. Palca tam nawet nie wcisnę wskazującego. Przez te schody. I był dokładnie tutaj, przy kominku, tam gdzie jest ciepło. Czyli przeszedł dokładnie całą tą drogę, włącznie z tą klatką schodową. Pod tymi drzwiami, bo zawsze są zamknięte. I tą klatką schodową do góry. Znaczy, z góry schodził.